Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Prison Escape Simulator. To jest y, odcinek trzeci pełnej wersji gry. Mm, Pełnej wersji gry. No i słuchajcie, kontynuujemy sobie nasze przygody, jeszcze tak powiem na początku odcinku. E, na, ko- na, ko- e, na początku odcinka. Jeżeli chcielibyście kolejne odcinki z tej gry, e, zostawcie łapki w górę oraz subskrypcję. E, ja będę wdzięczny za zostawienie subskrypcji. Za zostawienie subskrypcji, a e, pojawi się dzięki temu więcej odcinków z tej gry. Także wiesz, co robić. Mówiłem przed chwilą. Chyba. No. Dobra, y, kopiemy dalej dziurę. Jakie mamy plany na ten odcinek? Otworzyć trumnę. Co to jest? Pistolet na rejs, okej. Klucz. Dobra, przepraszam tutaj mm, za zacięcie. Stresują mnie już człowieki dzisiaj, naprawdę. Już trzeci odcinek w poprzednim odcinku to w ogóle mnie strażnik tak zestresował, że... A teraz jeszcze człowiek w realu. Po prostu wariuję za chwilę. Zwariuję. Możecie nie straszyć człowieka. Przerwa obiadowa. Mogę już teraz? Aha, bo on to przyjdzie. Oddal strażnika. Dobra, nie, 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 ja wolę jednak później wszystko oddać. Czyli szybciej nie mogę ogólnie przerwę obiadowej ogarnąć. Ale pani, jak pani otwierasz tam, to pani otwórz teraz mnie, a nie idziesz e, po kolei. Pani ogólnie, ja mam przerwę od dwunastej do czternastej trzydzieści, a pani mi już wypuszcza o dwunastej siedemnaście. No to tak być nie może. E, Dzień dobry, mam dla ciebie... Y, y, tak, co tam? Klucz. Dobra, załatwię ci. Kupujemy teraz trzy energetyki. To jest energetyk? Okej, dobra, już wiem przynajmniej. Kupmy trzy energetyki. Bo możemy. Dziękuję za zupę. I idziemy, słuchajcie, poćwiczyć. Ja, ja naturalnie wyciszę mikrofon, bo będę się drzeć po całym domu, pokoju i tak dalej.
Yeah!
Udało się. I lecimy dalej. Ile tam teraz? sto piętnaście, dobra, jedziemy.
Dobra, jedziemy jeszcze dalej. No bo nie mamy co robić. A nie mamy y, tych. Dobra, weźmiemy jeszcze raz i sobie kupimy jeszcze. Dobra, ostatni raz jedziemy. Dobra, już nie chce mi się. Naprawdę. Boże, Boże. Zupę zjadłem? Zjadłem już. To to chyba strażnik jest. Potrzebuję klucza, okej. Mhm. Czyli ja mam największą celę ze wszystkich. Ha, jestem super. Naprawdę, gdybyśmy mieli jeszcze taką małą tutaj celę jak oni, to... No, ciężko by było. To jest jedyne w ogóle miejsce, gdzie mogę się poruszać. Ja w ogóle nie mogę ani stąd wyjść. Ciekaw jestem, gdzie jest stąd wyjście. Bo jakby to byłoby yy, takie mm, wszystko pozamykane. Może jednak gdzieś tam. Tylko... Panie. Znaczy pani. Ja chcę stąd wyjść. A. Bo już koniec obiadu. Dobra, przepraszam. Ja już tutaj...
Dziękuję. Dobra, ja wiem, no już mówisz to po raz pięćdziesiąty piąty. Yy, dziękuję, dziękuję. Yy, za dwieście dopiero, za stówkę to, to już nie, to za dwieście. No to dawaj mi to. Dobra, yy, szybciej, szybciej. No, idziemy kopać. Co on chciał? Klucz, tak? Okej. Srebrna tatua, statua. Dalej środek musimy trochę tutaj obniżyć. Bo jest za wysoko. Kielich. O, trumna, jest trumna. Słuchajcie, jest. No niestety dopiero na później. Możemy to odkopać. I zobaczymy, co tam się kryje ciekawego w tej trumnie. Dzień dobry. Nic nie kombinujesz? Nie, nic. Dawaj mi to siedemdziesiąt pięć. Jezu! Boże! Ile? Nie wiem. Dawaj mi jedzenie szybciej. <laughs> Na trzy sekundy poszedł. Nie no, super. Na trzy sekundy poszedł. No ale żeś posiedział tam, synu. Ale narzędzie trzeba wziąć. No odkopałem.
O, mogę otworzyć. Podnieś klucz do magazynu, poczekaj, co tu jest? Zaciągnięcie. Eee, zakład pogrzebowy, otwórz trumnę, okej. Pocz... Nale naleziono klucz do magazynu, zegarek, okej. Otwórz drzwi magazynu, ale to za chwilę dopiero. Jest, słuchajcie, otworzyłem trumnę. Mamy to. Czyli jednak tego nie wykopię, no dobra, no trudno. Dobra, trudno. Pójdziemy za chwilę do magazynu, sprawdzić, co tam jest. Dobra. Dzień dobry, proszę pana, proszę pana. Nic nie kombinuję, oczywiście, że nie, proszę bardzo. Dziękuję. Szybko idę tam do pracy, do kolegi, bo popłatki. Dawaj, panie. Nawet po mleko i otwórz drzwi magazynu. Okej, otwórzmy. Wynegocjuj powiększenie celi z panią Dorothy. O, dzień dobry, proszę pani. Mów.
Hello.
O matko, dziesięć, no dobra. Ale za dolarów, okej. Okay. Szacunek w więzieniu. Obniża ceny, plus trzy. Architekt więzienny, rozbuduj swoją celę. Takie jest osiągnięcie. Co to jest? Nie wiadomo, o co chodzi. Dobra, zobaczmy tą celę. Mydło. No nie wiem, czy się coś tutaj... Powiększyło się coś w ogóle? Chyba tak. E, tam ja nie widzę różnicy. Dobra, musimy zdążyć jeszcze przed ciszą nocną, żeby wykopać to ten i wziąć jedzenie na... na noc. Posąg z brązu, okej. Gumowa kaczka, okej.
Latarka. O, jest. Yy, dla kogo? Znalazłem przedmiot dla tamtego gościa, tak? Okej. Niski poziom energii, okej. A już nie mam, dobra. Szybciej, szybciej, dziesięć sekund. Dalej, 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 dalej. Kur! To dzisiaj będziemy tylko ener-, ener-, tymi napojami tam się posługiwać. No dobra, no trudno, no. Zobaczmy, ile jeden energetyk, y, ten napój da-, daje. trzydzieści jeden. To dawaj mi jeszcze jednego. Ej, nie, może jutro, wiesz co? No, no tak, dobrze. Musimy się wcześniej wyrabiać, nie? Czyli tak gdzieś przed godziną dwudziestą pierwszą. Mm, już mamy wychodzić z tego cuda. I musimy się w ten sposób wyrabiać, bo się nie da inaczej. Okej, okej, dobra, tu weźmiemy sobie to. Dobra, ile tam jeszcze? Jeszcze trochę. A, jeszcze możemy jeden, dobra.
Ile już odcinek ten trwa? piętnaście minut, dobra. Nie no, tak mi się fajnie w to gra, że słuchajcie, musimy dalej w to grać, ale no wiecie, ja muszę przerwę zrobić, no. Bo muszę gdzieś jechać do miasta. No trudno, trudno. Sprawdźmy, czy nic nie ma, no nie ma, nie ma. No Jezu, synu, weź tam, nie ślizgaj się na tym. Kibel się zapchał. No dalej. Dobra, mi się wydaje, że możemy się położyć spać, ale położyć się spać, a nie ty wziąć narzędzie. Dobra, mamy trzydzieści dziewięć yy, energii. Potem przeczytamy tego lista, ten list. Potem przeczytamy ten list, <laughs> tego lista. Zastanawia mnie to, czemu pracownik y, albo właściwie ten y, strażnik się nie pyta, skąd ja mam te produkty, nie? Znaczy te rzeczy. Skąd? Dobra, jeszcze trochę mamy energii, więc możemy pokopać. Pierścień czaski, czaszki. Coś takiego pierwszy raz widzę. Znaczy, no przynajmniej u nas. Znaczy w sensie tu, mm, w tej grze. Latarkę już widzieliśmy. Mydło też. Kaczuszkę też. Kaczkę też. Kolejny tajemniczy wypadek ze strażnikiem, który prowadził zajęcia sportowe i koszykówkę. Ani widu, ani słychu. Ostatnie nagranie monitoringu zarejestrowało, że nie przepuścił w drzwiach sprzątaczki Doroty. Gdybyś na nią natknął, radzę potakiwać i co? I potem sprawdźcie i sobie przeczytajcie do końca. Ja sobie sprawdzę to na nagraniu. Dobra, dobra, szybko, szybko. Źle to zrobiłem niestety.
Wszystko gra? Tak. Negocjuj. sto czterdzieści. <laughs> Za trzydzieści sekund masz być w celi. Dawaj jedzenie, czemu mi wczoraj nie chciałeś dać? Gnoju. Promocje jakieś są, widzę. Dawaj mi plecak. Będzie lepszy. osiemdziesiąt siedem, nic z tym niestety nie zrobię, no. Przerwa obiadowa, dwunasta godzina, okej, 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 okej. Dobra, jeszcze raz robimy tu. Jeszcze raz tutaj kopiemy i już przerwa robimy. Przerwę robimy. Znaczy przynajmniej wy przerwy nie robicie, ale ja robię przerwę i nagrywam dalej, jak wrócę. Dzisiaj chyba cały dzień pójdzie te, te, z tej gry. Zobaczymy, jak wam się spodoba ta gra. I tak w dzisiejszym odcinku dużo zrobiliśmy, bo otworzyliśmy trumnę i tak dalej. Ile? pięćdziesiąt pięć sekund, okej. I mamy co? Kupić nowe meble w magazynie, okej. sto dziewięć, okej. sto cztery mam. Niczym nie kupię chyba tego. Nie no, kupię linę. Kupujemy to, co na, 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 najtańsze. Dobra, mamy osiem dolarów, co moglibyśmy kupić? Bombę? Nie, nie kupujemy bomby chyba. Zaś mamy osiem dolarów, tak? No to za osiem dolarów to mi nic nie kupimy. Dobra, wracamy szybko. Moglibyśmy tam jakieś światełko kupić, ale nie wiem, nie wiem. Wolę jakiś mebel.
Jakiś toilet kupić albo nie wiem, kwiatuszka ładnego kupić. Zobaczymy. Dobra, zrobię trochę dłuższy odcinek. Miałem teraz kończyć, ale myliłem się. Za chwilę skończymy. Przynajmniej mam teraz co nagrywać, nie? Bo nowa gra oczywiście. Za chwilę będzie problem, bo nie będę miał co nagrywać i... I co, i znowu będę musiał prawie miesiąc czekać? Może pół miesiąca nawet. Skoro jak wszystko opublikuję, ten całe wyjście z tej gry w jeden dzień prawie. Nie, słuchajcie, to trzeba będzie robić drugą serię najwyżej z tej gry, jeżeli wam się spodoba. I, daje, i dacie dużo łapek w górę. To robimy drugą serię z tej gry. Dobra, słuchajcie, dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się podobało, zostawcie łapki w górę, jeżeli nie, zostawcie łapki w dół. Możecie zostawić yy, łapeczkę do góry oraz subskrypcję dla rozwoju kanału. Natomiast jeżeli macie pytania, zadawajcie serdecznie w komentarzu. Pa, pa.